Siemanko, siemanko, my jesteśmy słodziaki i dzisiaj będziemy robić, powiedz Anastazja?
Siemanko, siemanko, my jesteśmy słodziaki. Lifehacki, lifehacki, nie lifehacki, ćwiczenia, gimnastyka, sprawdzimy, czy to prawdziwe. No to może przejdźmy bliżej. Pierwszy lifehack polega na tym, że będziemy mieli słomkę, o taką, i będziemy mieli, o matko, gdzie jest pomarańcza?
Pomarańcze.
To pomarańcze. I cały lifehack polega na tym, że po prostu musimy przebić i pić. I niby trochę musimy pognieść. I niby to ma zadziałać. Ogólnie nie jesteśmy tego pewni, czy nam się to uda, bo pierwszy raz to robimy.
Ja już gniotę.
No i zaczniemy gnieść. Po prostu musimy to wgnieść, żeby sok.
Dobra, moja już jest miękka. Mogę jakby to O, moje zadziałało od razu.
Dobra, przegniemy.
Co wbijam? Ej, patrzcie.
My nic tu dziury nie zrobiliśmy. O, sprawdzamy, czy to działa.
Nic nie leci.
Przebijemy. O! Gdzie zaraz zobaczymy. Pijesz?
<laughs> Niby coś leci, ale nie czuję.
Możliwe jest to, że po prostu mamy za małą słomkę. Tak, bo... Okej. A tutaj nam zacięło może.
No, co zacięło? Poleciało mi. Ale troszeczkę.
Patrzcie, to się coraz staje większe. Panie Janie. Nie widać. Ja nie wiem, jak to pokazać. Może tak.
Leci mi.
Nie wiem, jak to wam...
Leci.
Wiem, jak zrobić.
Dobra.
Jak tam to pokazać? O, wyduszę do szklanki. Poczekajcie. Więc mam szklankę, powiększyłam sobie trochę dziurkę, żebyście na pewno uwierzyli, że to prawda. Teraz proszę cię, żebyś potrzymała szklankę. Na szklankę. I zobaczycie sami. Nic w tej szklance nie ma.
Ale nie, to słomki. Mogę tak zrobić. No tak, to Anastazja każdy uwierzy. No nie no, słomki spróbuj im pokazać.
No jest coś. No jest. Czekajcie.
Wiem jak to, nie musisz tak głęboko wsadzić słomkę i wtedy lekko.
O, widzą, widzą. Dobra.
Ops. Czekajcie. Moment.
Tak się to nadal pije.
Żeby już
Żebyś nie przedłużać.
nie przedłużać, lifehack udany, na pewno udany. Teraz odłożymy sobie ten lifehack.
Subskrybujcie nasz kanał, dajcie łapkę w górę i włączajcie.
Jest wam, znaczy teraz spróbujemy wykonać taką chustę, bo oczywiście wszyscy wiedzą, że jak sobie tak założycie albo tak, no to jest głupio, prawda?
Spadnie.
A na przykład bierzemy chustę,
Robi na głowę.
nakładamy ją na głowę, bierzemy końce chusty, wiem, że to na razie dziwnie wygląda, później się zdziwicie,
Zawiązujecie na dwa supełki.
na jeden supeł.
No.
Ręce macie tak, tak jak taka kaftanka. No i słuchajcie, będzie teraz mój ulubiony moment, w którym to się zamieni w taki bezrękawnik.
I przekładacie tam to, co się tam był, supełek i bezrękawnik. Po co kupywać? Widzicie? Macie przykład. Pięknie to wygląda.
Znaczy oczywiście moja chusta jest za duża na to.
Za dużo, ale nie.
Tak to wygląda.
Ale od tyłu im pokażę, żeby tak trochę, od tyłu trochę to tak dziwnie wygląda, widzicie sami?
Tutaj jak jest ten kaptur, jak widzicie ten kaptur, co miałam wcześniej na głowie, to można sobie po prostu pociągnąć. Widać.
Supełek. Dobra, przechodzimy do następnego lifehacka.
Wiecie, ostatnio było, nie wiem, czy to jest nadal w modzie, ale ostatnimi razy było takie coś jak crop top. Crop top to jest po prostu krótka koszulka, którą macie tak i widać brzuch. Można to zrobić z normalnej bluzki. Nie siorb. <laughs> Bierzecie tak bluzkę, bo po co ciąć i marnować bluzkę, jak wam nie wyjdzie. Bierzecie, zawiązujecie w supełek. Każdy wie już chyba ten lifehack zna, że jak włożycie tu, to macie, ale zobaczcie, co tu mi powstało. Taki też. No to bierzemy koszulkę, bierzemy takie dwa końce i po prostu zawiązujemy. Zobaczcie. Ładnie wygląda. Napis widać. Tak się prezentuje. Można na imprezę! Przechodzimy do następnego lifehacku. Ej, Vanessa! Teraz wykonamy...
Babcia przyszła. Gdzie ty jesteś, kochanie?
O matko. Vanessa już musiała pojechać do domu, więc dokończymy lifehacki i będziemy musieli się żegnać. Ostatni lifehack na dzisiaj. Wszyscy wiedzą, że jak tak złożysz ręce, to ten, kto umie szpagat, będzie mógł zrobić właśnie takie coś, że no tak, tylko że po prostu z prostymi.
Oczywiście na żywo tego nie pokażecie, bo nikt się nie nabierze, ale na pewno na zdjęciach na Instagramie bierzecie buty, składacie nogi tak, w ręce buty, tak, kładziecie but o tak w ten sposób. Cześć! I tak to wygląda. Bang, bang! No oczywiście to już widać, że to jest po prostu, no. Na dzisiaj to już by było na tyle. No niestety Vanessa musiała jechać do domu, więc już wam więcej lifehacków na dzisiaj nie pokażę. Tak, subskrybujecie ten kanał, żeby być i wbijać na bieżąco łapki w górę. Na pewno zrobimy więcej. Pa! XD. I opowiem wam też o moim palcu. Dajcie łapkę za niego.